Cześć, witajcie, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale.
Diam, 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 diam.
I dzisiaj znowu Minecraft Sims. Ja jeden odcinek usunąłem i jestem w Rockwood. I szukam jakiegoś domu. Ale chwila, tu jest skrzynka. Ile diamentów!
Dużo.
Przeczytam sobie do znalazcy. Do siebie.
To jest jakaś książka?
Nieważne skąd pochodzisz. Czy z Briar Valley, czy z Grand Tree. Chcę ci wręczyć cały mój dorobek, na który kupisz ten dom i porządną wypoczynkową działkę. To mój ostatni dzień. Powodzenia.
Ale ci się powar- pofarciło.
Ktoś mi życzy powodzenia.
Dostałeś jakiś spadek od kogoś nieznajomego.
No.
Starczy na dom i na działkę.
Bardzo tajemnicza sytuacja. One mi...
Oj, czy tu się nie kryje jakaś pułapka w tym? To przerzucasz teraz do swojego banku, tak?
Do mojego ekwipunku.
Tą, tą całą kasę.
Tak. trzydzieści staków diamentów. Ale mega! I ten domek, on mi się marzył.
Ten ci się podoba?
Tak, bo zobaczcie, tu jest taki jakby taki loft fajny. Oj, zapomniałem zmienić trybu gry, przepraszam bardzo. No, traf na to.
Na jaki tryb?
Na tryb gry przetrwanie. Mhm.
To jest ten domek, który ci się podoba?
Tak.
A co to jest te, te różowe doniczki takie?
Tak.
No śliczne. I tu wszystko w ogóle tak na różowo urządzone.
Y, bo zrobiłem... W swoim pakiecie tekstur zrobiłem taki kwarc, nie przemyślałem tego totalnie.
No ładne to jest, tylko nie wiem, czy do faceta pasuje.
Najwyżej się wymieni.
A może poszukaj lepiej, może takie nefrytowe kolory by lepsze były.
Nefrytowy?
No, takie jak te diamenty. Jest taki domek w takiej kolorystyce?
Yy, nie, ale myślę, że wymienię je na trybie gry kreatywnym. Na z czegoś takiego, zobacz. Tak, taki kolor byłby ładny.
No, za bardzo ponury.
To jest taki fajny zielony, to jest taki szmaragdowy.
No, ja bym to nazwała malachitem.
Bierę.
Bierę.
Bo to jest super kolor.
Mówisz, że nie, nie będziesz się przejmował moimi yy, zastrzeżeniami.
Tutaj.
No widzisz, ale jak się komponuje z tą drewnianą podłogą.
Aj! No.
No. Tylko do tego musisz troszeczkę bieli dołożyć. Jakieś.
Białe dywaniki albo białe... Te, o, te doniczki zmień chociaż na białe.
Nie da się do niczego zmienić, bo one mają stałą, ustaloną teksturę.
Nie? To już jest komplet? Mhm. A ja, a w ogóle nie ma y, możliwości białych y, kwiatów w białych doniczkach? Może są inne kwiaty, nie muszą być pelargonie.
Są i to nie są pelargonie.
A co to są?
To są y, tulipany, tylko tekstur, y, te, tą teksturę zmieniłem na serduszkę okazałą. A to są maxi, tylko ich teksturę zmieniłem na róże. Za to, zobacz, taki dywan jest ładny.
Czyli to są w zasadzie tak maki różane y, o zapachu y, czego to?
Nie, te, y, te to są...
Tulipanowym, tak?
Y, <laughs> Zobacz na ten dywan.
No ładny.
A może zro...
Tylko czy nie za dużo tej zieleni? Sam dywan, deseń ładny.
A może zrobię yy, coś takiego? Coś takiego, tylko to się, zobacz, ciężko stawia.
A, to be, wiem, to będzie słonecznik.
Tak. To się trudno stawia bardzo.
Dywan taki y, jakby z puzli układany. Trzeba znaleźć odpowiednie miejsce dla...
No to po prostu ciężko się stawia te bloki.
No, udało się. A to jeden dopiero. To tu będzie więcej takich.
Zobacz, zrobię coś takiego.
Takie na mijankę.
Taki będzie <laughs> nachodził.
Aha.
Taki fajny, taki fajny.
Tylko co zrobić tu? Taki fajny, niefajny.
Kolejny.
Taki trochę fajny, ale nie, ale nie fajny.
Nie podoba ci się?
No nie.
Mi się bardzo podoba.
No wolałabym, żeby normalne kwiaty były, a nie takie rozwleczone albo jakieś połówki.
Mi się strasznie podobają. I ten dom jest mój.
I już jest gotowy, tak?
Tak.
Mały, ciasny, ale własny.
Nie jest mały ani ciasny.
Ale tak się mówi.
To jest duży dom.
Może się, może być niespecjalnie ładny, może być jakiś niefunkcjonalny, ale jest mój i nic nikomu do tego.
On jest piękny. On jest piękny przecież. Idę go kupić.
Najpierw go urządziłeś, teraz dopiero będziesz kupował?
No wprowadziłem.
A, czyli trzeba u notariusza za, zafiksować sprawę, załatwić od strony prawnej.
Zobacz. Już na ten dom.
Taka kamienica.
To nie jest kamienica.
No, taki piętrowy.
Dom jednorodzinny. Dwupiętrowy.
Dwupiętrowy nawet?
No jest drugie piętro.
N- nie było widać, gdzie to drugie piętro.
Jak to? Początkowo planowałem w tym domu powstać. Nawet zobacz, parę rzeczy tu zostawiłem, ale zrezygnowałem, jak zobaczyłem tamten. Ale to nie jest to, czego szu... A! Do domu, do domu, do domu, szybko. No nie! A!
Zaiwaniaj do domu szybko.
Jestem w tym domu, prześpię się. Nie mogę teraz zasnąć, bo w pobliżu są potwory. No nie. Nie zasnę. Nie przetrwam tego. Może już sobie poszedł? Jest dalej ten creeper w okolicy? Nie ma go już w okolicy, dobra.
Kto tam był?
Creeper!
Jakiś wróg?
Jak się do creepera podejdzie, to on eksploduje. Tam gdzieś był ten dom. O nie, na niego nie wolno patrzeć.
A co to za drzewa są?
Tropikalne.
Ale mają jakąś nazwę własną?
To jest właśnie nazwa drew- drzewo tropikalne.
Aha.
Zombie. Yy, na wszelki wypadek odejdę od niego. Gdzie był ten dom, który wybrałem sobie?
Ten tutaj w Niezapominajkach jest ładny.
Nie ma tu nie zapominaj.
To te niebieskie to nie, nie były niezapominajki?
To są niebieskie orchidee.
Aha.
Orchidee. A, creeper!
Widzisz, jak to człowiek się nie zna na kwiatkach. czterdzieści lat działka uprawia i nie zna jeszcze.
Ten dom był gdzieś tutaj może?
A ciasno tu w tym miasteczku, tyle tych domków, jeden przy drugim. Co to za miasteczko?
Rockwood.
Rockwood.
A, tu są te dwa domki.
Skała drewniana czy drewno skałowe?
Rockwood to, naz- to nazwa rzeki. Stąd się wzięła nazwa miasta. Zombiak zabije go. Do widzenia. Już cię nie ma, już nie żyjesz.
A kto go na cmentarz zatransportuje? Jest tu jakaś firma pogrzebowa?
A zombiak na to nie zasługuje.
To co, będzie tak leżał na ulicy, aż zgnije?
Nie, on znikł. One znikają.
Aha. O, no to widzisz, to sprawa załatwiona.
Prześpię się tutaj. To będzie moja działka.
Koniec filmu?
Nie.
To brzmiało, jakbyś miała nadzieję.
<laughs> No trochę miałam.
<gasps> Ty!
Bo chciałam się też sama trochę zdrzemnąć.
A, creeper. Może creepery i chcą się przytulić, ale są tak nieśmiałe, że z tego eksplodują. Tu są wysokie budynki, tu powinno być gdzieś kupowanie domów.
Musisz szukać szyldu notariusz albo biuro notarialne.
Tu są jakieś tabliczki.
No. Nie ma szyldów?
Nie ma. To by było trudno zrobić.
Nie. To na, na drzwiach powinno pisać.
No jak się nie da napisać.
Notariusz Jaś Fasola.
<laughs> Jasia Sola?
Notariusz.
Jasia Sola?
<laughs> Nie mógłby być notariuszem? Jak był ekspertem od sztuki malarskiej?
Nie był. O, tutaj jest chyba New Isle Postal Service.
Był!
A nie, to jest blok. To gdzie jest New Isle Postal Service? Bo coś takiego może będzie. Yy, tak, bo
Post office tam pisało.
Postal Service. Tylko gdzie niby to jest?
Serwis obiadowy.
Postal.
A to co pisze?
Postal.
No to chyba poczta, tak?
No tylko gdzie to jest?
A nie było tam strzałki?
Nie, nie da się strzałki zrobić i...
Może tam w kąciku w tej, na tej poczcie siedzi jakiś notariusz w taki zarękawkach, w okularkach, taka szara myszka.
To jest dom.
I coś tam sobie bazgroli, bazgrolografię uprawia.
To jest dom. Może tutaj jak się wejdzie na górę, to tu będzie. Nie, tu jest stacja pociągowa.
No takie, takie gryzipiórki to przeważnie gdzieś w suterenie siedzą.
Stamtąd wyjechałem. Gdzie?
W, w suterenie, w piwnicy. Dopiero jak się dorobią, to zakładają porządne biuro i wtedy na pewno już szyld jest.
Może tędy się do, do tego idzie.
O, tutaj jakby lepszy świat. Wszedłeś na wyższy poziom, wyższy status,
Nie weszłem na wyższy poziom.
wyższy poziom życia.
Jak to na wyższy poziom życia?
No, takie bogatsze to miasteczko tu się wydaje. O, jakie duże domy, przestrzenie,
Ja po prostu tu, tutaj, skoro tu są większe, dom, większe domy, to tu mm, Just Flower Crazy.
ulice szerokie.
Community Shelter. Shelter? Co to znaczy?
Szelki.
Co, co, co to jest?
Tu? Płyta nagrobna.
Wieśniak zombie.
Tak. To chyba ten kamieniarz tu pracuje, robi nagrobki.
Gdzie jest niby płyta? Tu?
Nie, to szare tutaj. To, to, to co między ławkami stało.
Tu?
No.
To jest tu.
To nie płyta nagrobna.
To jest tu.
To nie można na, na tym, na cmentarzu sobie obiadu zjeść?
Dziwnie mówisz.
No widzisz, a dawniej były y, zwyczaje w, staro, Pols- w starej Polsce przed przyjęciem chrztu, że proszę ciebie, na cmentarz jedzenie ludzie zanosili i wierzyli, że umarli przychodzą i zjadają.
O, Rockwood Central Station. Tu może też będzie. Może tu też będzie. Tak, to jest jakiś pan, który chyba...
Wygląda na gryzi piórka.
Co oni wyszli? Mm. Chwila, cięcie.
A.
Znaczy nie cięcie, tylko...
Ucięcie.
Zrobię jedną rzecz.
Przycięcie. Docięcie.
A!
Dopasowanie. No.
Już.
I ten Minecraft to takie z takich kloców masarskich jest, się składa.
Już zrobiłem. O, tu jest coś takiego. Tu się wkłada chyba diamenty. I... O, jakiś papier dostałem.
Papier, w sensie dokument.
Chyba. To będzie na największy... Na jeden z najładniejszych domów. I ja bym jeszcze chciała kupić działkę.
Oczywiście tą, na której dom stoi, czy inną.
Mm. Drugą działkę. Na tej działce stoi dom. To będzie działka wypoczynkowa. Kolejne papiery dostałem. To teraz idę tam. Tylko dosyć daleko to.
A tu nie ma żadnej komunikacji miejskiej. Wszędzie trzeba chodzić pieszo.
W Minecrafcie się chyba czegoś takiego nie da zrobić.
Nie da się. A jakieś inne pojazdy są? Może chociaż hulajnoga?
Nie.
Nie. Wszędzie pieszo.
Tędy przyszedłem?
Były takie schody po drodze, no.
Ale to jest chyba jeszcze co innego, bo tu jest dużo bloków, widzisz?
W sumie w bloku też byłoby fajnie, bo można by mieszkać na ostatnim piętrze. I by było super. O, zobacz, widzisz ten napis?
No. Dla Rockwood.
Rockwood.
To znaczy, że tu co? Jest koniec miasta?
Nie. To ten...
Jakiś, tu, jakiś rynek? Plac reprezentacyjny.
Chodzi o to, że to jest ta rzeka Rockwood, od której się wzięła nazwa, od, od której się wzięła nazwa miasta.
Aha. No dużo takich jest sytuacji.
O, zobacz.
To kociaki?
Aj.
Czy jeden kociak?
Cześć, pani...
Tygrysowa.
Tak, właśnie, to jest ten! Tygrysia...
Tygrysia łapa?
Tygrysia gwiazda to jest ta! Czy, czy ja zawsze muszę o wojownikach? Czy ja zawsze muszę do tego nawiązywać? Chociaż to jest bardziej ten. Jego syn.
Aha.
Wiesz, który?
Jastrzębi Mróz?
Nie. Ten drugi.
O, ten drugi jak się nazywał?
Yy, <laughs> właśnie chciałam, żeby... O, cześć biała burzo.
Ten drugi się nazywał y, Jastrzębi Mróz i y,
Nie z tego, yy, nie, yy, nie z Saszą, tylko z... W klanie pioruna jeszcze.
no, no, no. To był ten.
Jeż, Jeżynowy pazur, o!
O, Jeżynowy pazur. Pazur, Mróz i Gwiazda. I jeszcze jeden pazur.
Gdzie?
No, tygrysi pazur był pazur.
No tak. A wiesz, że Erinki...
I jeżynowy pazur, no co?
Wiesz, jak Erinki planowały go początkowo nazwać?
Nie wiem.
Młotowy pazur. I wiesz, czemu go tak nie nazwały?
Czemu?
Bo koty nie znają czegoś takiego jak młot. Poza tym jako kociak, jakby to brzmiało? Młoteczek? Bez sensu.
No właśnie.
Ej, gdzie było to?
A jak on się nazywał, jak był Jerzynek?
Yy, o którym mówisz?
Jeżynowy pazur.
Mm, Jerzyn... Jerzynka chyba.
No to to była ona?
Nie. Ale Jerzyn... Oni czasami tak nazywają. Czy muszę na y, kreatywnym znaleźć ten dom, bo szaleję zaraz. O, tu jest jakiś dom z basenem.
No, że też ty go nie wziąłeś.
I też na różowo.
Czekaj, wezmę ten...
Ale tu mi się podoba.
Wezmę ten papier. Y, dom, który pan kupił, jest domem z basenem na ulicy... Nie mogę się doczytać, czytać, jaki to mały druk jest. Y, na ulicy...
Goździkowej.
Na ulicy... No nie mogę się doczytać. Maleńki druk. Ale pisze, że dom z basenem. Czyżby to był ten? Na ulicy Beckerley. To jest ulica Beckerley.
Chyba Berkeley.
Czyli ja kupiłem jednak ten dom z basenem. Zobacz, on jest trzypiętrowy.
Ojej. Co ty tam będziesz robił w tym domu?
No jak to?
Się tam zgubisz w tym domu.
Zobacz! Z diamentu!
No pięknie. O, jakie tu mozaiki na ścianach.
Zobacz, to jest taki fajny balkon.
To, to inaczej tak antresola.
I tu jest taka maleńka sypialnia, sypialnia, jedno łóżko jest. Ale to się załatwi.
A dwudrzwiowe chociaż?
Nie, właśnie jest jednodrzwiowe. Załatwi się jakieś.
Jakąś dostawkę, prawda? Albo jakimś materac się na podłogę rzuci.
Albo wiesz, co ja zrobię?
Dla, żo- dla żony, prawda?
Wiesz, co ja zrobię?
No co?
Ja zrobię. To będzie trochę kontrowersyjne. Ale zrobię tutaj taki daszek. I wiesz, co ja chcę tu zrobić?
No, aż się boję. Aż się boję. Żebyś tam haka nie, nie zamontował, bo się ktoś powiesi.
Ja tutaj zrobię taki daszek.
Tak.
I tu będzie sypialnia.
Na tym daszku? Czy pod daszkiem?
Pod.
Czyli to będzie taka na wolnym powietrzu sypialnia.
Mhm. Ale ten daszek będzie, żeby nie było.
Jak ktoś przyjdzie do domu dziabnięty, to spać na, na balkonie, tak? Na powietrzu.
Ten daszek będzie, żeby nie było. Będzie, żeby nie było? Tak, będzie, żeby nie było. <laughs>
No dobrze, żeby tak nie było tak. Zrób tak, żeby tak było, żeby tak nie było.
Mm, czekaj. Tak, jest dobrze. Ja może takie filary zrobię.
Ja wam mówię, jest dobrze, jest dobrze, ale nie najlepiej jest.
A! Zrobię tu takie filary fajne.
No, no, no.
Znaczy one już są zrobione, już je zrobiłem.
No, no, no. Tu za chwilę nieba nie będzie widać.
No widać, ale deszcz nie będzie tu padał. I łóżko w jakimś fajnym kolorze. Fioletowe.
A, tu już jest fiolet i róż, za dużo to.
Nie ma fioletu.
Ach, to taki to.
Gdzie tu fiolet widzisz?
A to, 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 to.
To jest błękitne szkło. Nie wierzysz mi? To łóżko zlikwiduję. Jak będzie dziecko, to będzie tutaj.
No, w takiej komórce łóżko to.
Zobacz, to jest pod taki daszek nawet.
Chyba że dla, chyba że dla służącej. Będziesz miał służącą?
Nie, raczej nie.
A sam sobie wszystko posprzątasz?
Jestem przyzwyczajony do takiego życia.
Do sprzątania?
Mhm, dobra.
No, Oleczku, koniec.
Fajnie.
Już nie będę dalej gadać.
Właśnie miałam planować.
Idę.
Ja właśnie je chciałem. Więc cześć, żegnajcie i pa, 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 pa. No.
Pa, pa, pa.
No wylazłem z tego.
Koniec odcinka, tak?